No i proszę bardzo, mamy południe. 12 na zegarach, czas posłuchać faktów w RMF FM. A fakty ma dla nas Anna Wachowska.
Zapraszam. Nikt nie mówi o ewakuacji Polaków. Są możliwości wyjazdu. Ministerstwo Spraw Zagranicznych zabiera głos w związku z bliskowschodnim konfliktem. Liga Narodów Siatkarzy. Dziś biało-czerwoni zmierzą się z Turcją. W Krakowie rozbrzmiewa muzyka Zbigniewa Wodeckiego. Trwa festiwal Wodecki Twist. Wojsko jest gotowe do działań w związku z konfliktem na Bliskim Wschodzie, ale obecnie nie mówi się o ewakuacji obywateli Polski, informuje Ministerstwo Spraw Zagranicznych. Jak przekazał rzecznik resortu Paweł Wroński, 219 Polaków w Izraelu i 13 w Iranie jest zarejestrowanych w systemie Odyseusz. To aplikacja, która pomaga osobom przebywającym za granicą w przypadku sytuacji nadzwyczajnych.
Możliwości opuszczenia drogą lądową istnieją. W Iranie jest to granica z Turcją, granica z Armenią. Natomiast w Izraelu oczywiście też badamy takie możliwości na przejściach lądowych do Jordanii, na przejściach morskich.
Mówił Paweł Wroński. Wojnę na Bliskim Wschodzie relacjonujemy minuta po minucie na naszym portalu rmf24.pl. Znajdziecie tam poruszające zdjęcia z Iranu, na których widać zrównane z ziemią bloki w Teheranie. Ostrzegamy kierowców. Jedna osoba została ranna w wypadku na drodze krajowej nr 91 w Łódzkiem. W Gomulicach na trasie Kamieńsk-Radomsko samochód osobowy zderzył się z autem dostawczym. Zablokowany jest pas ruchu w kierunku Radomska. Problemy też na krajowej siódemce na Mazowszu. W Przyborowicach chodzi o odcinek Nowy Dwór Mazowiecki-Płońsk. Samochód osobowy najechał pojazd służby drogowej. Zablokowany jest pas ruchu w kierunku Gdańska. Ostrzegamy. Dwa zwycięstwa to bilans polskich siatkarzy w Lidze Narodów. Biało-czerwoni pokonali Holandię i Japonię, a za godzinę zmierzą się z Turcją. W faktach teraz Wojciech Marczyk z redakcji sportowej RMF FM.
Tak jest, kłaniam się.
Dzień dobry, Wojtku. Turcja w kobiecej siatkówce to mocna reprezentacja, a jak jest w męskiej?
Nie jest to na pewno światowa czołówka, mówiąc delikatnie, jednak w ostatnich latach ta reprezentacja zrobiła spory postęp. Duża w tym zasługa rozgrywającego, podkreśla asystent Nikoli Grbicia Marcin Nowakowski.
Myślę, że akurat Murat Yenipazar jest dobrze znany w Polsce, chociażby z tego, że ograli właśnie z Ankarą Resovię w Pucharze CEV, wygrali Puchar CEV, wygrali Ligę Turecką i naprawdę Turcy prezentowali się w meczach sparingowych całkiem dobrze.
Biało-czerwoni wczoraj mieli dzień przerwy w turnieju, ale nie był to dzień wolny, trenowali bowiem dwa razy. Zobaczymy, jak nasza odmłodzona kadra zaprezentuje się dziś w starciu z Turkami.
Fakty RMF FM jak z nut.
W Krakowie trwa festiwal Wodecki Twist. Jutro gala finałowa i koncert zatytułowany Nikt nie opowiada tak jak ty. Utwory Zbigniewa Wodeckiego zabrzmią obok tych, na których on sam się wychował. Wśród gwiazd Kaja, Alicja Majewska oraz Igor Herbut.
Z jakimi emocjami myślisz o tym festiwalu?
Z miłością i wspaniałym wzruszeniem, bo debiut Wodeckiego winylowo kręcił się u mnie bardzo, bardzo często w domu i to była do pewnego czasu ulubiona płyta mojego syna, który coś próbował sobie tam podśpiewać. Fantastyczna sytuacja i dlatego mam ultra sentyment do tej muzyki. No zawsze wielka przyjemność, że mogę być częścią po prostu tego festiwalu.
Z Igorem Herbutem rozmawiała Katarzyna Sobiechowska-Szuchta z redakcji kulturalnej RMF FM. Kąpielisko w Sopocie już pod nadzorem. Będziemy tam w faktach za godzinę. Zapraszam na 13.
Radio, muzyka, fakty. RMF FM.
Sponsorem.